Siemanko, w kolejnym odcineczku, tak ze Szpakowa, bo chciałem wlecieć, nakręcić jakiś film ze Szpakowa. To macie dzisiaj Szpakowa siebie. Kurde, otwieramy klapę sobie. Okej. I dobra. Zrobimy. Mieliśmy to na polu. Kurde. Mm-mm. Dobra. Palimy. Em, przypominam, że piątek wleci. Że w piątek wleci. Nie. W środę, jak mi się uda, wleci odcinek ze, z, z wakacji u dziadka. Dobra, siejemy. Jej głos szeptuje wciąż. Naj, na, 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 o, o, naj, na, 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 na. Kurde! Tu kolega mi dzwoni, ja pierdzielę, no. Dobra, no na razie. Dobra. Aj, na, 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 na. Pomagam dzisiaj mojemu... Co? Nie! Bo nie. Dobra, zrobiliśmy. Trzeba nasypać. Dobra. Idziemy sobie po sześćdziesiątkę z turem i my weźmiemy sobie rozrzutnik. Kurde. Nie, to jest chyba trzydziestka, nie wiem, nie wiem, bo ja nie, nie rozróżniam sześćdziesiątek od trzydziestek. Mój ulubiony ciągnik to czasem takie fajne ursuskie, takie duże, potężne bydlaczki.
Dzisiaj może być wtopa też, bo mogę zakopać ciągnik. Bo mamy też błoto, ale nie martwmy się, bo mamy dziewięćset czternaście. Bo dziadek sobie kupił, bo wcześniej to miało tego trzydziestkę, powiedzmy, że trzydziestkę to no i tego Ursusa i wtedy on tym robił, potem kupił Bizona, tego, potem sześćdziesiątkę to, no a na koniec to dobra, ładujemy sobie. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie będziemy już zamykać, trudno. Nie ma aż takich dowódów, więc nie powinno się sobie. Palimy tego wściekniętego Ursusa. <clears throat> Jedynka. Co? Ja nie robię szyszek! A właśnie, że będę jadł. Dobra, siewy. I ostatni przejazd. Bo tu mamy, mamy małe pola i to ten, dobra. Nie wiem, tu jest mało hektarów, a zobaczcie, jak sąsiadowi się belki spaliły. Zobaczcie. Widzicie? Znaczy to nie spaliły się, tylko ten. O kurde, dawaj, dajesz, dajesz, Ursus, dajesz, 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 kurde. No, nie może nie przyjechać, dobra. Siejemy to małe pole, to wystarczy. Dobra. Dobra. Dobrze jadę w ogóle? Dobrze. Dobra, zawracamy. O, oj, ach, kurde, widzicie? Dobra, czekajcie, trzeba go wypchnąć. Kurde, wypychaj go. A z tego błotka. O ja wiecie, widzicie? Wiecie, jakie to Ursusy są? Bo musi być... O! Ach, kur...
Dobra, jest. Dobra. Dobra, jest. Dobra. Dobra. O kurde! Ach, kurde, Bela. Wyjedzie? Nie wyjedzie. Ja pierdzielę. No, no, no. Ach, nie pójdzie. Trzeba iść wyciągać.
No Antek, chciałeś robić, to chodź.
Zaraz! Dobra, jedziemy. Ty młody, czego bierzesz tego Ursusa dużego? Dziadek, zakopałem! Dziadek, zakopałem się! O kurde. Ja pierdzielę. Zobaczymy, co ci... O, że co ty zrobiłeś? No nie wiem, nie wiem, czy tu widzowie tyłem wyciągać, czy przodem. Chyba tyłem wyje... spróbujemy. Ale mam nadzieję, ale chyba się nie uda. Będziemy musieli jeszcze zes... Dobra. Oj. Dobra. Wyciągamy. Ogień! O, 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 ajajajajaj. Dobra, połowę wyszło. Aj, źle zrobię. Źle zrobię. O, o, o. Jest. Jest, wyszedł. Dobra, widzowie. Widzowie, z tego odcinka to by było na tyle. Mokre siewy niezaliczone. Ursuska wyciągnęliśmy, no i widzowie, pozdrawiam i mok wtopa mokra i nara, cześć.